O rany, widzicie to? On ich tu więzi!
Niebawem wstanie świt. Musicie opuścić dom, nim zegar wybije szóstą. Życzę powodzenia.
Do drzwi!
Czekajcie, zwój!
Moja ręka! Całkiem normalna ręka! Udało się!
Ej, a gdzie Cole?
Chłopaki, uratowałem zwój! No co wy, co się tak patrzycie?
Bo chyba nie zdążyłeś przed szóstą.
Cole, słuchaj, jesteś... E...
O, jestem duchem!